Siemano ludziska, to jest kolejny odcinek FIFA World na moim kanale. Tak oto prezentuje się mój skład, który będzie grał w kolejnym meczu, a pierwszym na dziś. No i wyszukujemy rywala. Ja dziękuję wam za wszystkie podpowiedzi, za wszystkie wskazówki, za wszystkie komentarze. Bym kupił menedżera, bym kupił jakiegoś zawodnika. No jak widzicie, mam prawie dwadzieścia tysięcy coinsów, a to pozwoli mi na zakup naprawdę jednego dobrego, genialnego zawodnika albo kilku dobrych. Ale tymczasem pierwsze spotkanie to B P L, świetny skład, no zgranie naprawdę dobre. Zobaczymy, kto będzie lepszy w tym spotkaniu, tym bardziej, że gramy z Rosjaninem Szlaundraf, nasz napastnik trafiony w paczce w czterdziestej piątej minucie, a więc tuż przed zejściem do szatni zdobywa bramkę na jeden do zera. No i piękny strzał tego zawodnika, piękne zachowanie w polu karnym. Do tej pory mecz bardzo wyrównany, chociaż dużo szczęścia po stronie naszego rywala. No i w końcu uśmiechnęło się również ono do mnie. Strzeliłem bramkę na jeden do zera, więc prowadzę, prowadzę w tym spotkaniu, no i mam nadzieję, że to zwycięstwo nie zostanie mi już odebrane. Tutaj jedna z okazji w pierwszej części tego meczu, kolejna, no ale Joe Hart spisywał się również bardzo dobrze. No i ta sytuacja, w której zdobyliśmy bramkę, ale nie będziemy jej oglądać po raz enty. Statystyki na naszą korzyść, mało tego, w pięćdziesiątej minucie dobijamy przeciwnika, gol na dwa do zera Ivica Olic, który w tym momencie, no, dzięki Boatengowi mógł wpisać się na listę strzelców, bo ten nie pokonał Joe Harta. pięćdziesiąta szósta minuta, Szlaundraf po raz drugi. No, zobaczcie, jakie, jakie wystąpienie tego zawodnika w naszym zespole, naprawdę bardzo dobre. Nie spodziewałem się tego po nim, tym bardziej, że nie miał w pełni dobrego zgrania. No i cóż, przeciwnik z Rosji nie wytrzymuje, rage quituje, a tym samym mamy bardzo dobry, bardzo prosty sposób zdobyte kolejne trzy punkty w naszej lidze. No, mogę być dumny z kolejnego zwycięstwa, dziewięć punktów, a więc na pewno utrzymamy się w obecnym, w obecnej lidze, no ale oczywiście liczymy na więcej, mistrzostwo, awans i tak dalej. Kolejny mecz, no, dużo porażek na koncie rywala, i, i, ale i zwycięstw. Skład brazylijski, no, całkiem dobry. Zobaczymy, kto będzie rządził na boisku. Zaczyna się od szesnastej minuty, a w niej zdobywamy bramkę na jeden do zera. No i taniec godowy naszego napastnika. Koledzy z drużyny dołączają do niego. Świetna cieszynka. Zawsze mnie rozbawia, rozśmiesza, rozwala. Nie pytajcie mnie, jak ją zrobić, bo ja po prostu nie wiem. Wciskam losowe klawisze na padzie i, i po prostu tak się dzieje. Tak właśnie zdobył bramkę Son. Tutaj e, kolejna sytuacja, Rudniew, ale no, bramkarz rywali spisał się genialnie. W kolejnej e, okazji bramkowej Rudniew znów się nie popisuje, strzela obok bramki. No ale zobaczymy, czy w końcu mu się uda zdobyć gola. Trzecia jego sytuacja, no i znów obok bramki. Na szczęście jest Son, czterdziesta piąta minuta tego meczu, bramka na dwa do zera. No, jak jeden nie daje rady, to drugi mu pomoże. W ten oto sposób zdobył bramkę dla nasz, nasz napastnik z Korei.
No i do przerwy, po pierwszych czterdziestu pięciu minutach wynik zero do dwóch. Galatasaray musi uznać wyższość naszego zespołu, wyższość również jeśli chodzi o umiejętności. No i pięćdziesiąta trzecia minuta, hat-trick mojego napastnika. No, polecam wam go do składu z Bundesligi, polecam również Olicia, Rudnevsa, Ko i tych wszystkich zawodników, których mam, no naprawdę gra mi się nimi genialnie. No mega błąd Dante bodajże. No i ten został wykorzystany przez naszego napastnika. Koniec meczu, trzy bramki w wykonaniu jednego zawodnika. No naprawdę man of the match. Kończy się spotkanie, dwanaście punktów w lidze, niespełna siedmiu chyba albo sześciu brakuje nam do zdobycia tytułu ligi. Tymczasem przechodzimy do kolejnego meczu. Tutaj e, mamy skład, e, który naprawdę nie robi żadnego wrażenia. No na tym poziomie już powinien przeciwnik mieć stuprocentowe zgranie. Nie wiem, nie wiem dlaczego ludzie kupują zawodników, a nie patrzą w ogóle na zgranie. No i co? Patrzmy na to, na te pierwsze fragmenty tego meczu. To było właśnie coś z pierwszej połowy, no bo nie działo się zbyt wiele w niej, ale w pięćdziesiątej siódmej minucie Artiom Rudniew boksuje rywala, no bo zdobył bramkę na jeden do zera, także pokazujemy mu, kto tu jest silniejszy na boisku, kto powinien wygrać. sześćdziesiąta piąta minuta, ponownie ten sam napastnik, tym razem to nie Son, a nasz łotewski zawodnik zdobywa bramkę. No i tutaj chciałem, aby miał hat-tricka, ale no pośpieszyłem się z tym podaniem, no i niestety w dziewięćdziesiątej minucie bramka kontaktowa mojego rywala Carlos Tevez. No myślałem, że Bauman zachowuje się tutaj lepiej, ale no został pokonany, bramka honorowa, bynajmniej i tak wygrywamy piętnaście punktów w lidze, statystyki no wyrównane, choć jeden strzał więcej w moim wykonaniu. No i cóż, jeszcze dwa mecze co najmniej czekają nas do tego, aby zdobyć tytuł ligi. F C Kobyla Wola, zobaczymy jak nam pójdzie. Pozdrawiam, jeśli trafisz kiedykolwiek na mój filmik. No i gramy, gramy z składem B B V A, choć jest tutaj również Cavani, który nie pasuje do koncepcji tego zespołu. Pierwsza sytuacja w tym meczu należy do nas. Boateng przed szansą na zdobycie bramki, ale chyba Gianluigi Buffon albo ktoś inny po prostu dobrze się spisał, ale w piątej minucie zdobywamy bramkę. Naldo strzelcem tej bramki. Świetne, naprawdę genialne zachowanie naszego środkowego obrońcy. trzynasta minuta, kolejne nokautowanie rywala. Son tym razem zdobywa bramkę dla naszego zespołu. No i zobaczcie, jak świetnie zachował się bramkarz zasłonięty, po prostu nie miał szans. zero do dwóch po pierwszych czterdziestu pięciu minutach. Nie wiem, czy to jest Buffon, czy też może Courtois, albo jakiś inny bramkarz, bo miał przecież skład z Ligi Hiszpańskiej. pięćdziesiąta pierwsza minuta, Kevin Prince Boateng, bramka na trzy do zera, no i to już na pewno e, mogło zaboleć przeciwnika, bo wiedział, że no nie wygra, nie ma szans, aby odrobić e, takie straty, tym bardziej, że no, byłem dobrze dysponowany w tym spotkaniu. Boateng genialne podanie dostał, no i nie wykorzyst- no i wykorzystał tę sytuację w kolejnej szansie, no tutaj został zablokowany przez e, obrońcę, no i zostawiłem tą powtórkę, bo jeszcze się nie spotkałem z taką sytuacją, aby bramkarz wyjechał za linię. E, tutaj mało brakowało, byłaby bramka na cztery do zera, ale strzelają dla nas Son w dziewięćdziesiątej minucie, czyli w końcówce. Znów przeciwnik się chyba rozkojarzył, stracił kolejną bramkę, no a my świętujemy zwycięstwo cztery do zera i kolejne trzy punkty zdobyte przez nas w lidze. Zobaczcie zresztą fatalny błąd bramkarza. No tak, nie radzę wam podawać, bo zawsze każdy jest na to czujny i uważa, aby takiego błędu nie popełnić. Wygrywamy, mamy już osiemnaście punktów, a więc remis wystarczy nam do tego, by zdobyć tytuł ligi obecnej. No, kolejne monety poszły na nasze konto. Kasztan Potęga. Zobaczcie na ten skład, no całkiem ciekawa formacja, ale jeśli chodzi o zgranie, znów słabiutko. Pierwsza sytuacja, Artiom Rudnew zdobywa bramkę, no niestety nie, bo zostaje zablokowany przez golkipera. zero do zera po pierwszej połowie. Tu mega byłem, mega byłem zły w tym spotkaniu, bowiem mogłem z palcem w nosie wygrać je, no ale dużo szczęścia po stronie przeciwnika. Bramkarz również jego spisywał się bardzo dobrze, dlatego po pierwszej części tego meczu wynik, no właśnie, zero do zera, ale w osiemdziesiątej szóstej minucie tracimy bramkę. W ogóle przeciwnik na nią nie zasługiwał, ale wiadomo, granie na główki to coś, co często się dzieje. No i niestety przegrywamy to spotkanie. Pierwsza porażka od nie wiem kiedy. Ja również czasami przegrywam, tak to jest możliwe. Chociaż w statystykach no niby przeciwnik wyglądał na lepszego, ale zobaczcie, my mieliśmy pięć strzałów celnych i żaden nie powędrował do siatki. No, byłem bardzo, bardzo zły. Ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? No czasami trzeba przegrać nawet z gorszym zawodnikiem. Tym bardziej, że ten, no po prostu tak mnie irytował. Nie zawsze będzie się wygrywać. Za moment przejdziemy, mam nadzieję, do ostatniego meczu w tym odcinku, a jeżeli nie, no to to było być może ostatnie spotkanie. Jeszcze się gra zawiesiła, no, to sami możecie zauważyć, menu się zawiesiło i chyba musiałem z, po prostu skraszować grę. Dlatego w tym odcinku to wszystko. Dziękuję wam za uwagę. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!